Już kąpiesz się nie dla mnie w pieszczocie pian, nie dla mnie już przy담nie, odkręcasz kran, nie dla mnie już natryskiem zraszasz czary swe wszystkie, wiem że czeka aż wyschniesz już inny pan, korzystasz już nie dla mnie ze stacji pomp, lecz choć ból w otchłań pcha mnie, ty kąp, się, kąp. By schludność Twa kidla, kąpiel Tobie nie stygła. Choć podcielaś mi skrzydła, strąciłaś w głąb, i tylko pomyśl sobie w dogodniejszej porze o tym, co już przez Ciebie kąpać się nie może. Boże, już kąpiel Twa nie dla mnie, nie dla mnie plusk. Każda kropla w Twej wannie mój drąży mózg. Smukle ciało trąc kotem, nie pamiętasz już o jak czekałem z łopotem spragnionych ust. Nie do wiary, że niedawno tak to było W słuchawce głos Kochany dzwonisz, jak to miło A gdy spytałem, czy to szkranu gdzieś tak siąpie Mówiłaś Tak, bo ja się często kąpię mm, Tak jeszcze wczoraj powiedziałabyś Tak jeszcze wczoraj, bo już dziś ty kąpiesz się nie dla mnie w pieszczocie pian. Nie dla mnie już przywannie odkręcasz kran. Nie dla mnie już na zraszasz czary, swe wszystkie, wiem, że czeka, aż wyschniesz już inny Pan. Korzystasz już nie dla mnie ze stacji pomp. Lecz choć ból chłań pcha mnie, ty kąp się kąp. Chcę by ludność twawiła, kąpiel Tobie nie stygła, choć podcielaś mi skrzydła, strąciłaś w głąb i tylko pomyśl sobie w dogodniejszej porze. O tym, co już przez ciebie kąpać się nie może. Boże, już kąpiel twa nie dla mnie, nie dla mnie plusk. Każda kropla w twojej Nie mój drąży mózg, smukle ciało z frotem, nie pamiętasz już o tem, jak czekałem z łopotem Spragnionych ust. Spragnionych ust!